Witam serdecznie na moim kanale, witam wszystkie wodniki. To będzie czytanie dla Was na lipiec 2017. Bardzo dziękuję za wszystkie komentarze. Wszystkie je czytam, bardzo mnie cieszą. Zachęcam też do subskrypcji, wtedy nie będziecie przegapiali żadnego filmu. No i zaczynamy. Niestety czytanie jest troszeczkę później, ale tak to wyszło w tym miesiącu. Także zobaczymy, co Tarot chce powiedzieć dla wodników. Jakie są informacje dla wodników? Proszę, Tarot, powiedz. Ok. Wasza obecna sytuacja. Dziewiątka pucharów. Co przeszkadza bądź pomaga? Czwórka. Czwórka kijów. Powodem tej sytuacji. Rydwan. Co było w przeszłości? Król pucharów. Czego ty byś chciał? Do czego ty dążysz? Szóstka pucharów. Najbliższa przyszłość. Szóstka kijów. Ty w obecnej sytuacji. Król kijów. Dookoła ciebie. Śmierć. Czego nie widzisz? Paź pucharów. I wynik. Szóstka mieczy. I dobiorę jeszcze jedną kartę, bo jakoś właśnie tak poczułam, że te dwie. Szóstka mieczy i królowa pentakli. Ok, i pod spodem talii mamy pazia pentakli.
I teraz tak, bardzo ładnie ogólnie wszystko wygląda. Pamiętam, że w zeszłym miesiącu wodniki miały trudny rozkład i chyba miesiąc wcześniej też. Jakoś to się tak nie układało, ale jest super. I w tym miesiącu mamy dziewiątkę pucharów, która mówi o samozadowoleniu, o zadowoleniu ze swojego życia, o czuciu się dobrze, lubieniu siebie i to jest spowodowane tutaj jakimś sukcesem, jakimś dużym osiągnięciem, bo mamy ten u podstaw jakby powodem tego właśnie zadowolenia z siebie jest jakiś twój sukces. Jest właśnie rydwan, oznacza taki sukces, który mówi nam o tym, że te dwie siły, yin and yang, jakieś dwie przeciwstawne siły zaprowadziły nas do tego sukcesu. I no, bardzo ładnie. I to jakby mam wrażenie, że wróciło Ci jakieś poczucie własnej wartości, jakieś pozytywne takie odczucie do samego siebie, tak? Ta karta jest też bardzo taką niezależną, tak? Mówi o tym, że jakby sami w sobie jesteśmy napełnieni tymi dobrymi emocjami, dobrym mniemaniem samym o sobie. To jest taka może nie egoistyczna, ale to jest osoba, która lubi siebie, lubi swoje życie i zna swoją wartość, tak? Ma tutaj zapasy, prawda? Jest zadowolona i to jest fajne, tak? Bo jakby wychodzimy z takiej energii, nie potrzebujemy innych osób, aby sprawiały, że czujemy się dobrze. Sami ze sobą czujemy się dobrze, także bardzo fajnie. I jakby to, co było w przeszłości, mamy króla pucharów. Może to oznaczać osobę spod znaku wodnego, rybę, skorpiona bądź raka. I może to być jakiś twój współpracownik, bądź małżonek, bądź ty po prostu, który no bardzo tak uczuciowo podchodziłeś do obecnej sytuacji i może to być też osoba, która w jakiś sposób ten sukces spowodowała, tak? Miała na niego wpływ, ponieważ ona się tutaj zdecydowanie pojawia w przyszłości, bądź jakby była osobą, jest ona dosyć wysoka, tak? Ty tutaj wyszedłeś też jako król, więc może to być jakiś twój współpracownik albo, prawda, ktoś, kto jest też na tym samym poziomie co ty. I wydaje mi się, że Jest to ktoś, kto jakby albo ocenił Twoją pracę tak pozytywnie na ten sukces, który tutaj mamy, albo przyniósł Ci ten sukces, czyli na przykład propozycję jakąś pracy, tak? Może być to też karta związana z miłością, tak? Jakby to jest taki zwykle sukces taki zawodowy, ale oczywiście może być też związany z uczuciowością. Tym bardziej, że jakby to, do czego Ty dążysz, dążysz do jakiejś takiej pozycji bardzo bezpiecznej. Być może domu, tak? Ponieważ mamy tutaj jako wyzwanie czwórkę kijów, która mówi o jakimś zbudowaniu mocnych fundamentów, tak? A tutaj mamy też bezpieczną taką sytuację, gdzie, prawda, te dzieci bawią się tutaj za murem, jest po prostu bezpiecznie jak w domu rodzinnym. Także Ty do tego dążysz, może to być teraz wyzwaniem, tak? Ale te chęci są dobre. I wydaje mi się tak, że czujesz się dobrze, osiągnąłeś jakiś sukces. On, wydaje mi się, związany jest z tym królem. Dążysz do tego, aby sytuacja była taka ustabilizowana, bezpieczna. Być może dążysz do tego, żeby na przykład stworzyć dom. Po prostu taki dom, w którym wszyscy czują się dobrze też. I no będzie to jakimś wyzwaniem, tak? Bo karta czwórki kijów oznacza albo małżeństwo, albo właśnie budowanie domu, zakładanie rodziny, tego typu rzeczy. I jeśli ta osoba jest w Twoim życiu, tak, być może, ponieważ dziewiątka pucharów jest też kartą taką niezależną, tak, niezależnego takiego, tak jakby radowania się ze swojego życia, ze swojej niezależności i ten mężczyzna nie do końca chciałby się związać małżeńsko, tak? I dlatego może jest to wyzwanie, ponieważ jakby dążysz do troszeczkę takiego idealnej wizji związku, tak jak właśnie dzieci się bawią, nic nie przeszkadza, nie ma żadnych problemów, prawda? Jest tylko ta przyjaźń, kumplostwo, prawda? Takie naprawdę dziecinne podejście do tego związku i być może nie do końca chcesz coś zmieniać, tak? Wszystko wygląda na to, że jest tutaj dobrze.
Jeśli chodzi tutaj o tą osobę, tak? Możesz też być to ty, bo to jest bardzo taka powiązana karta z tym. Taki ktoś, kto jest pełen uczuć i rozumie uczucia innych ludzi i ma bardzo dużo miłości do zaoferowania, tak? I ty tutaj masz dużo do zaoferowania, prawda? Jest aż 9 tych pucharów za tobą. Ty masz dużo. Ale wyzwaniem będzie jakieś ustabilizowanie tej sytuacji, tak? A dążysz do tego, żeby jakby czuć się tak dobrze z kimś, jak czujesz się teraz sam ze sobą, tak? No ale sukces ten jest, który jest u podstaw tego zadowolenia, tak? Ty umiesz te dwie przeciwstawne siły zaprzęc tak, żeby cię do przodu ciągnęły. Ta karta też czasem po prostu oznacza kupno samochodu, tak? Tak mi się teraz od razu rzuciło, ponieważ mamy też tego konia, więc może kupiłeś tego konia tutaj, który zaprowadzi cię gdzieś w przyszłość. I jesteś zadowolony, bo to jest po prostu fajny samochód, tak? Okej, więc jakby w najbliższej przyszłości i też, no super, bardzo mnie to cieszy, bo tak jak właśnie pamiętałam, <clears throat> że wodniki trochę miałyby pod górkę. Te dwie karty mówią, że ten sukces jest, on jest twoją zasługą i wiedzie cię dalej ku nowemu i w pełnym takim słońcu, no naprawdę pozytywnie, tym bardziej, że mamy szóstkę i szóstkę. Jakby ten cały proces, który teraz przechodzisz, zawiezie cię, prawda? Mamy jeszcze jedną szóstkę, szóstka, szóstka, szóstka. Bardzo znaczące. Zawiezie cię, tak sobie przesunę, ku jakiejś spokojnej wodzie, tak? Jeśli na przykład w pracy dostałeś jakiś nowy projekt, czy dostałeś jakiś, tutaj jest jakiś właśnie sukces, jakiś nowy projekt, wszystko idzie ku dobremu i jakby no dotrzesz tam, gdzie chcesz, tak? Te burzliwe wody, które być może gdzieś tam były, już się kończą, tak? Jakby twoja praca została już doceniona, twoje doświadczenie i też taki spokój, tak? Spokój pracy z ludźmi, rozumienie ludzi, tak? Bo ten król naprawdę umie zrozumieć, prawda? Umie pracować z ludźmi, bo on wie, zna uczucia innych ludzi i umie je czytać. I on jest dobry w pracy z innymi ludźmi, tak?
To cię wiedzie ku naprawdę dobrej przyszłości, tak? I ten sukces jest, ten wieniec sukcesu jest. Więc jeżeli zacząłeś coś robić, bądź jakby jesteś na dobrej drodze, po prostu jesteś na dobrej drodze. I to, jak tutaj wyszedłeś, to jest król kijów. I to jest taka ognista energia. Zwykle oznacza osobę spod znaku lwa. Może to być ktoś, kto jest w Twoim otoczeniu, lew, strzelec bądź baran, tak? Dla mnie silnie jest to znak lwa, ale wydaje mi się, że to jesteś Ty. Że Ty po prostu przyjmujesz tą pozycję. Jest to osoba niezależna, jest to taki lekki ryzykant, ale osoba, która działa. Więcej czasu spędza na działaniu niż na planowaniu, myśleniu, dopracowywaniu szczegółów, tak? Tutaj jest i jest to osoba właśnie jakiś przedsiębiorca niezależny, który sam buduje swój biznes. I ponieważ tutaj ten sukces jest też związany właśnie z tymi kijami, z tą energią kijów, no super, wydaje mi się tak, że karta radzi, abyś właśnie wziął te sprawy w swoje ręce. To, co tutaj jest w Twoim otoczeniu, to jakaś sytuacja, która odchodzi gdzieś po prostu się kończy. Może być tak, że to nie jest śmierć, taka typowo śmierć. Może być tak, że jakby dookoła ciebie wszystko się zmienia i jest to w jakiś sposób spowodowane tym twoim sukcesem. Tutaj być może masz nową pracę, tak? Być może jakby jest jakaś przeprowadzka, może też tak być. I sytuacja dookoła ciebie się zmienia, tak? Ona jakby ma na ciebie wpływ, ale wydaje mi się, że po prostu życie tej rodziny, jeżeli masz rodzinę, bądź właśnie wyzwaniem jest to, aby po prostu założyć dom, może po prostu kupić dom, kupić czy jakieś mieszkanie, jakoś się przeprowadzić, tak? Bo jakby sytuacja tego wymaga. Jakby dookoła ciebie jest jakaś transformacja, to środowisko się zmienia, tak? Przez jakąś właśnie wiadomość. I tutaj jakby ty idziesz ku sukcesowi, a jakby dookoła ciebie śmierć pozostawia jakby Jakby twoje środowisko zmienia się razem z tym twoim sukcesem, prawda? Być może jakby ty idziesz ku dobremu, a być może to co się działo dookoła ciebie, no na przykład mogło być tak, że ty zmieniasz pracę, no i dookoła ciebie wszystko nagle się będzie musiało zmienić, albo na przykład zajmowałeś się w wodniku na przykład domem, a teraz idziesz do pracy i wszystko będzie musiało się zmienić, prawda? Bo już nikt nie będzie gotował, nikt nie będzie, <laughs> prawda, sprzątał, bo ty idziesz do pracy i ty masz ten sukces już w ręce i wszystko się tutaj zmieni, tak? Może dla innych to będzie dosyć trudna zmiana, ale ty jesteś tutaj w pełnym słońcu, więc jak najbardziej, tak? No i wyzwaniem jest ten dom, który ta stabilna sytuacja. Ale okej, oni sobie z tym poradzą. To, czego nie widzisz tutaj, to mamy tego pazia pucharów. Jeśli chodzi o pracę, to mam wrażenie, że jeżeli idziesz do pracy jakiejś nowej, bądź masz jakiś nowy projekt w pracy, będziesz mógł się tam bardzo dużo nauczyć i będziesz takim pomocnikiem kogoś, jakiegoś nauczyciela, albo będziesz współpracował z kimś, chociaż ty tutaj wychodzisz jako król. Bardziej wydaje mi się, że może i będziesz uczył kogoś, tak? Bo ten król jest na wysokiej pozycji i on jakby patrzy w dół na swoich poddanych i wszystko dokładnie planuje. I on wydaje rozkazy, tak? A ci pomocnicy je wykonują. Karta pazia pentakli oznacza też jakiś nowy początek właśnie w pracy, nowy projekt albo w ogóle nową pracę, jakąś propozycję pracy. No i dookoła ciebie będzie się właśnie wszystko zmieniało, tak? Całe jakby życie tych wszystkich ludzi się teraz obróci, ale ty idziesz ku sukcesowi, tak? I tego, czego nie widzisz, jest jakaś taka energia, jakaś... Tak, to może być dwojako, tak? Może być bardzo taką kreatywną energią, która się kręci. To jest taka energia, która pozwala na przykład artystom skomponować piosenkę, malarzom namalować obraz. Po prostu taka jakby energia, która krąży wokół osoby i czeka, żeby się zmaterializować, tak? Taka wena twórcza. Ta karta również oznacza duszyczkę, która chce się zmaterializować na świecie. Czyli jeśli wyzwaniem jest założenie tego domu, prawda? No może być tak, że jakaś ciąża się tutaj może pojawić, tak? Mamy Tak jakby no założenie rodziny. Jest to trochę wyzwaniem, tak? Może być tak, że na przykład ciąża pojawi się, a tu już jeszcze nie ma mieszkania, <laughs> na przykład, tak? I dlatego jest to wyzwaniem. Jeśli, prawda, nie chcesz tego, no to miej to na uwadze, tak? Bo jakby twoja niezależność będzie wymuszona, tak? Jakby pozbycie się tej niezależności, ale jakby no, nie widzę tutaj ciemnych kart. Raczej jakby ludzie dookoła ciebie ciężko jest im się przystosować do nowej sytuacji niż tobie. I tak, ta kreatywna, jeśli chodzi właśnie o pracę, ta kreatywna siła jest dookoła ciebie. Ty jej nie widzisz, ale ona ci towarzyszy i myślę, że jak już ten sukces jest i ty się dobrze poczujesz ze sobą, ty już się dobrze czujesz, jak ruszysz, to ona się ujawni. Także to jest też bardzo ładnie. No i kończymy miesiąc właśnie szóstką mieczy, która mówi, że przemieszczasz się ku dobremu. Może to też być zwykła przeprowadzka, tak, ponieważ mamy ten dom i te konie, które zostawiają za nami nasze życie, tak? Może być to właśnie, że przenosimy się gdzieś, tak? I zostawiamy to nasze życie i ludziom, którym pozostawimy, będzie trudno sobie poradzić jakby z naszym odejściem, tak? Możesz się po prostu przeprowadzić w jakieś inne miejsce, a każdy się przyzwyczaił, że jesteś tam, gdzie jesteś, no i oni będą musieli się z tym jakoś pogodzić. Natomiast ty się przemieszczasz ku sukcesowi, więc bardzo fajnie. I zdecydowanie jakby zostawiasz za sobą burzliwe wody. I fajne jest to, że mamy właśnie te trzy szóstki, więc to jest bardzo znaczące. I jakby no jest wszystko, czego by się tutaj chciało, tak? Przenosisz się na pewno w jakieś po prostu dobre miejsce, jakby zła passa się skończyła i tu jest naprawdę wszystko super. I przemieszczasz się ku tej królowej pentakli, która no tak mi się wyciągnęła, tak? Może to być twoja jakiś życiowy partner, partnerka, tak? To jest osoba, która jest jakby do ciebie dopasowana, tak? Mamy króla i królową. I może to być osoba spod znaku panny, byka bądź koziorożca. Może być to na przykład nowa twoja szefowa bądź współpracownik, tak? Ponieważ wy jesteście tutaj na mniej więcej tych samych poziomach, tak? Bądź właśnie partnerka, do której możesz się przeprowadzać, tak?
Ale to jest coś dobrego, coś stabilnego, tak? Może ten dom, do którego Ty jakby dążysz, który jest tutaj wyzwaniem. Także no bardzo, bardzo pozytywnie, tak? Na pewno jest jakieś przemieszczenie się ku lepszemu. Może być właśnie taką zwykłą przeprowadzką, tak? Ale super. I ta królowa Ci sprzyja. Więc bardzo ładnie, coś nowego się zaczyna, tak? Ok, dziękuję wodniki, życzę powodzenia w tym miesiącu i widzimy się w przyszłym.